Witajcie, tygryski, dziś jesteśmy w Adopt Me i nie wiem, co robić, słuchajcie. Nie wiem, nudzi tu, nudzi. Kobrę se weźmiemy. Jedziemy się z tą, bo ona chyba jest słaba. A może nawet bardzo słaba. Halo, dziewczyno. Okej. Pójdziemy sobie do szkoły z kobrą. Dzisiaj taki luźny odcinek, zarabiamy kasę. Tu macie... Czekajcie chwilę. Halo? Tak. I dobra, już słuchajcie, jestem. O, to ma pandę. Ja mam kobrę. Frost Fury. Sorry, że się nie odzywałem, ale pisałem. Ale tu możecie sobie przeczytać moje Dream Pety.
Jaki Dream Pet?
Dream Pet Phoenix, Dream Pet Mega Neon Bat Dragon, Dream Pet Mega, Dream Pet Shadow Dragon, Dream Pet Mega Neon Frost Fury. To są moje Dream Pety. A tak to weźmy sobie Bat, bo on jest słodziutki. No nie powiedzcie, że on nie jest słodki. Weźmiemy sobie może Axela. Halo, Axel. O. O nie, zepsuło się coś. Koło mu się zepsuło. To się zresetuje. Weźmy sobie Bat i patrz, jak wchodzicie do mojego domu, tu ma takie coś. Tu masz krzesło i tu jest. I tu macie do zrobienia parkour, którego mi się właśnie nie udało zrobić. Juhu! Słuchajcie, no. Dobra. Jak macie flya, to sobie podlećcie tu. Flyem lećcie. Tu macie hot spring. Są takie. Ogólnie to jeszcze nie jest wykończone, bo tu wszędzie będzie tak. Tu, o tak. Tu będzie identycznie. I tam będzie tak samo też jak tu. Więc fajnie. Chodź, Bat, nakarmię cię.
W ogóle jakbyście pytali, jak zrobiłem to przejście, to nie pytajcie, bo ja sam nie wiem, jak mi się to udało zrobić. Próbujmy się tam dolecieć.
Chciałem
Lecimy. Pewnie godzinę tam będziemy lecieć.
Miejsca, tak?
O Boże, dobra, nie dolecimy tam. Więc ja już idę w ogóle, bo nawet nie ma szans. 177 kasy zarobiliśmy. Co by se tu zrobić? Schowam bata na razie. Usunę te dwa. Jak to się nazywa? Jacuzzi. I powiększymy se to tu. Gdzie macie? Gdzie gdzieś tu party? A tu są party. A tu. O. I sobie powiększymy. Słuchajcie, ten... No po prostu musiałem spaść, nie? Musiałem. Słuchajcie, jakbym nie spadł, to by było no po prostu nie wiem co. Jakbym nie spadł. Uwaga, dobrze. Myślicie? Źle? Dobrze, źle. Czekajcie. Myślę, że jest okej. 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 Słuchajcie, nie wiem, nagrywam odcinek, bo mi się nudzi. To nudzi mi się, mówię, a nagram sobie odcinek, bo widzom się spodoba. No, myślę, taki luźny odcineczek.
Co Filip?
Nic. Taki, wiecie, luźniutki odcineczek. Może nie aż taki mega luźny, ale jest odcinek, nie? A odcinek to odcinek. Tylko teraz jakby to... Bo muszę teraz... Wiecie, jak to tu zrobić?
Dobra, może nie. Zabudujmy sobie to może. Tu? Nie. Tu. Co my tu możemy zrobić? Albo nie, słuchajcie, mam pomysł. Tu zrobimy kemping. Tak, tu będzie kemping. Może już nawet w kolejnym odcinku będziemy go mieli gotowego. Albo to tak zostawimy i sobie kupimy Mythical Egga. Wiecie, jak myślicie, lepiej kupić Mythical Egga, czy tu robić se kemping? Chyba sobie kupimy Mythical Egga, bo w ogóle mnie stać. O, teraz mnie stać, no. Widzicie moją kasę? No piękna moja kasa jest. Piękna, nie?
Trochę.
Czekajcie, bo teraz nic nie widzicie.
Gdzie jestem?
O, teraz wszystko widzicie. Please, ja chcę zdążyć na kompanię. Szybko. Buy Mythic Egg. Juhu. Zobaczmy sobie, jakie mam pety. Tu możecie ogólnie oglądać.
Jedziemy na kemping.
I dwie piękne legendy.
Jedziemy z tym kamperem. No i będzie.
Bardziej ciszej trochę gadaj. Frost Fury. A patrzcie tu.
No i będziemy tak.
Patrzcie. Widzicie to? Bad Dragon. Tak, Bad Dragon to jest, nie kłamię was. To jest naprawdę Bad Dragon.
No,
Wiecie, nie wiem, co robić, bo mi się nudzi. Serio, nudzi mi się. Może następny odcinek będzie z XVX, chociaż słuchajcie, nie wiem.
co?
Okej. Dobra. Słuchajcie.
Jem obiad.
Okej, słuchajcie, nie wiem.
Wracaj obiad.
Nudzi mi się, ale będą dwa odcinki na pewno z otwierania Mythical Egga, bo ogólnie nie wiem czemu, ale one potrzebują tak dużo potrzeb, że ja nie mogę nagrywać jakby jednego odcinka z otwierania Mythical Egga. Jezu, ten aksel jest zepsuty. Teraz się naprawił. Okej. A po co ja jadę se, jak przecież i tak będzie się chciał kąpać?
O Boże. No i co? Dobra, słuchajcie, ja wyłączam nagrywanie i od razu włączam nowe, więc pa pa!